Dzień dobry, dzisiaj mamy akurat na szczęście dźwięk z tej gry. Yy, nie było w sobotę odcinka yy, i w niedzielę, bo jechałem do babci. Chyba to było tylko w niedzielę. Tak, tylko w niedzielę, czy ponie- w poniedziałek to było. <laughs> I dzisiaj będziemy grali sobie w y, taki... A ja chciałem turniej, a kliknąłem to, czego nie... czego nie chciałem. O, turniej. Dzisiaj sobie zagramy w turniej. Już wiele grałem w ten turniej i my będziemy grali sobie tu w Afryce. Wybieramy sobie auto oczywiście. Bierzemy to czy to. Ja bym wziął to. Wszystko się ładnie nagrywa. Turniej polega, że jest taka jakby tabela i cztery mecze, czyli trochę łatwiutko. Pierwszy mecz jest bez emocji, ale już tak drugie, trzecie moim zdaniem to jest, jest y, przekichane, jeżeli chodzi o takie emocje. Mm. Kurde. Czemu ja ciągle zapominam, że nie mogę na... Aha, jeszcze tego nie wziąłem. Że nie... Że na zakrętach nie mogę włączać gazu, no. Kurde. O, chodźcie tu. Okej. No nie, no i po prostu wiedziałem, to się musi dziać, że muszę im walić w te zderzaki. Kurcze. Mnie aż tak serio nie lubi. Finali lamp. Jestem piąty. Ja chyba muszę użyć przyspieszenia. Ej, nie, no ja chyba wiem, czemu mi tak nie wychodzi, bo ja chory jestem. Kurczę, ciągle choruję. No ale że piąty! Boże, szesnaście tylko punktów. To już się chyba mogę pożegnać z pierwszym miejscem. Ale co, gramy dalej. Druga rozgryweczka, oczywiście ja już włączam gaz. Trochę później wystartowałem, ale to nieważne.
Jakbyś mógł, mogła, to wbij także na kanał Michał Sobolewski Arsenal, bo tam znajdziesz e, ten także fajne filmiki. I może będzie także filmik, jak robimy z nim, chyba to się nazywało Manhunta, czyli on będzie przychodził Minecrafta, a ja będę musiał go zabić po prostu. No nie, ja nie skończę tak źle jak wcześniej, nie ma mowy. Kurde, on mi chce znowu... Okej, to dopiero drugie okrążenie, nie ma się czym martwić. Jeszcze mogę być pierwszym. No, na pewno... Nie. To się nie dzieje. Jeżeli nie widziałeś wcześniejszego odcinka yy, z Horizon, to ci podam link w opisie, a jeżeli widziałeś, to nie musisz go po prostu oglądać. I tyle. To już finali lamp? Dopiero teraz zauważyłem. Okej. I chyba się nie powstrzymam i dopędzę się. Jest, jesteśmy drudzy. Ten facet nas tu oddziela od bycia pierwszym, ale my włączymy gaz. I dawaj go, dawaj go, jedziemy. Nie, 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 nie uderz teraz. Jest! Nareszcie! I w tabeli jesteśmy trzeci. trzydzieści sześć punktów. Nie najlepiej, ale dwie wygrane z rzędu może pozwolą nam na zwycięstwo. Tylko że dwie wygrane z rzędu to będzie ciężko. Ja ogólnie jestem na trybie profesjonalnym, e, czyli na takim trybie, gdzie jest już trudniej e, grać te całe turnieje. Ale bym teraz rymsnął.
Zostaw subskrypcję, zostaw łapeczkę, bo dobiliśmy już pięćdziesiąt subów. To teraz wbijamy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, więc jeżeli nie kliknąłeś subika, a mnie oglądasz, to klikaj już go teraz. O no, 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 no. O jest. <laughs> Kurde. Nie. Jedziemy, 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 jedziemy. Nie. Oż ty. Kurczę, tak dobrze się zapowiadało. Nieważne, ja klikam przyspieszenie, bo to akurat myślałem, że to dobry moment, ale oczywiście musiałem mu w tyłek walnąć. Okej, ostatnie okrążenie. Oj, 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 oj. Dawaj, wyprzedź go, wyprzedź! Nie! No wyprzedź go! Kurde! Ja przyspieszam. Jak tak chcą się ze mną... O nie, ale oni są mega daleko ode mnie, jak możecie zobaczyć na mapie. Tak z lewej strony jest ta mapa, to mam lipną sprawę. Ale dobra. Że jestem drugi. Jestem pierwszy! Nice! Udało się! Ale poczekajcie, bo mikrofon w ogóle jest dalej od mnie. To... O, teraz chyba bardziej będzie słychać. Mm, Okej, to tak wygląda wynik tego meczu, a jak wygląda tabela? No jesteśmy drudzy. Dwa punkty dzielą nas od Elite, czyli że... Czekajcie. Ten Elite by musiał mm, w następnym meczu, czyli już ostatnim, być na trzecim miejscu, a ja być na pierwszym. E, chyba będę miał drugie miejsce w całym tym turnieju, ale nieważne. Okej, lecimy. My się nie poddajemy, tylko zwyciężcami, zwyciężamy, bo jesteśmy zwycięzcami, zwycięstw, zwycięzcami. Boże, jak ja seplenię.
Kurczę, okej. To nie powód do nerwów. Teraz musimy się skupić, bo ten mecz jest decydujący o całej wygranej, więc... Kurde, ale dobra, wziąłem tam parę tych dukacików. Drugi left, dziewiąte miejsce. Aha. Ten pan tu oczywiście musi być dalej ode mnie. Myjemy paliwo. Mm, Okej, jesteśmy szóści. Dobra, będziemy trzeci. Oj. No. Ty panie, nie denerwować mnie. Uh-oh. Okej, jesteśmy drudzy. Musimy wyprzedzić elitę. Tylko nie wiem za bardzo, gdzie on jest, więc włączam sprint. Jest! Mamy go! Jedź, jedź, jedź! Przyspiesz, przyspiesz, proszę. Bądź dobrym autem. Przyspiesz. Nie, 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 nie. Kurde. No. To jest końcówka już tej mapy. Proszę. Proszę. Jest! Jest! Na ostatnim metrze go wyprzedziłem. Dobra, tak. I, i którzy jesteśmy? No, mówiłem, że to się nie uda, kurde. Drudzy jesteśmy. Ale przynajmniej drudzy, co najważniejsze, to tabela końcowa. Oczywiście musiał mnie wyprzedzić, bo jak żeby inaczej. E, tu jest nasz piękny samochodzik po chyba lewej. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę, e, bo właśnie jesteśmy drudzy. E, niestety nam się go nie udało wyprzedzić. Ale w następnym odcinku także będziemy robili ten turniej. Też w South Africa i Professional, bo jak zrobimy złoty puchar, to będziemy mogli pam parabam, w sumie zrobić inny turniej, więc nieważne, ale trzymajcie się, ym, ja lecę i tyle mogę wam powiedzieć, po prostu cześć, elo, cześć. Oj, to nie ten przycisk.